Potem odkryłam, co to za lekarz. Nie mogłam uwierzyć, jakich straszliwych rzeczy się dopuścił. Przeczytałam, że jego pierwsza żona zmarła w tajemniczych okolicznościach, prawdopodobnie po zastrzyku. Czytałam, że zgwałcił pacjentkę. Ale najważniejsze, że dowiedziałam się o kalince. Poszłam na wizytę na chirurgii, wiedząc o tym wszystkim. Wiedziałam, że to gruby przekręt. Miałam plan. Najpierw mu się przyjrzę i ustalę, czy to naprawdę on. Bałam się tak, że aż się trzęsłam. Zauważył to i spytał, czego się boję. Boi się mnie pani? Odparłam, że nie boję się jego badania, że denerwuję się badaniem. Byłam już pewna, że to ona.